600 tysięcy złotych trafi do Legnickiego Teatru w ciągu 3 lat w ramach cyklu Świat jest gdzie indziej, ten świat jest takim, jakim go czynimy.
Całą działalność, nazwijmy to artystyczną, statutową, musimy finansować ze środków zewnętrznych. I dlatego też w sposób taki bardzo systematyczny i konkretny uczestniczymy we wszystkich konkursach grantowych, jakie Ministerstwo Kultury i zresztą nie tylko Ministerstwo, Instytut Teatralny, a także inne instytucje, fundacje czy organizacje urządzają, tak żeby mieć środki na działalność.
Teatr otrzyma także 250 tysięcy na zakup sprzętu do realizacji samych spektakli.
Sporą część naszych przedstawień gramy poza budynkiem teatralnym albo gramy z widownią na scenie. Żeby widzów tam posadzić w komfortowych warunkach, musimy mieć konieczne do tego wyposażenie. Nasze krzesła i nasze podesty, które używamy już właściwie od, no może nie 10, ale 5 czy 6 lat, w sposób naturalny się zużywają. Nie? W związku z tym musimy to wymienić na przykład. No to jest jakby jeden z tych elementów. A klasyką gatunku jest oczywiście wymiana czy doposażenie oświetlenia i nagłośnienia.
Pozostałe 50 tysięcy to wkład, jaki Legnicki Teatr otrzyma na dofinansowanie współpracy z Teatrem Narodowym w Macedonii. W ramach tego przedsięwzięcia w Legnicy oraz w Skopje odbędą się warsztaty oraz spektakl Przerwana Odyseja.
Wymyśliliśmy razem z naszymi przyjaciółmi ze Skopje takie warsztaty artystyczne, jakby Legnicy w Skopje i Skopje w Legnicy. To znaczy po pierwsze, żeby przygotować się do tej realizacji, po drugie, żeby się poznać, a po trzecie, żeby też przeczytać tekst w takim kształcie pierwszym, w którym autorzy go napiszą. Więc zespół artystyczny Teatru Modrzejewskiej będzie we wrześniu w Skopje, a zespół artystyczny Teatru w Macedonii będzie w czerwcu w Legnicy.
To ważne pieniądze dla teatru, gdyż dotacje z Urzędu Marszałkowskiego oraz Urzędu Miasta są przeznaczone tylko na wypłaty. Dyrektor będzie się teraz starał o to, aby również pensje pracowników wzrosły.